Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. Śpiewaliśmy przed chwilą, powtarzając refren psalmu responsoryjnego. Pan Bóg jest dobry dla mnie, Pan Bóg jest dobry dla ciebie, Pan Bóg jest dobry dla nas. Dla nas nie tylko jako wspólnoty tercjarskiej, ale dla wszystkich. Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi. W różny, najrozmaitszy sposób. Ewangelia pokazuje nam dzisiaj tę dobroć Pana Boga poprzez ukazanie tej historii wezwania, powołania apostołów do ich posługi. I każdego i każdą z nas Pan Bóg powołuje do jakiejś posługi. Jeśli przed chwilą również śpiewaliśmy, że jesteśmy powołani do tego, abyśmy szli i owoc przynosili, to znaczy, że każdy i każda z nas mamy jakieś zadanie do wypełnienia. I w związku z tym zadaniem również Pan Bóg obdarza nas potrzebnymi łaskami. W teologii nazywamy te łaski charyzmatami. Chcemy w czasie tych rekolekcji zastanowić się nad charyzmatem życia franciszkańskiego, nad charyzmatem duchowości franciszkańskiej. Oczywiście nie wyczerpiemy tematu, chcemy tylko wybrać pewne elementy tej duchowości, zobaczyć, w jaki sposób one chcą się wkomponować właśnie w tę dobroć Pana Boga dla wszystkich na ziemi, w jaki sposób chcą się one wkomponować w tę posługę każdej i każdego z nas w Kościele. Nie tak dawno przeżywaliśmy rekolekcje poświęcone cnotom franciszkańskim. Mówiliśmy o tym, czym jest cnota i w jaki sposób Franciszek odnalazł w swojej pobożności pewne cząstki, elementy, które pomagają mu stać się jeszcze bardziej pobożnym. Chcieliśmy widzieć tę pobożność jako taką naczelną cnotę świętego Franciszka, o którą się starał. Cnota jako pewne staranie, nie tylko jako pewien dar, ale również i pewna współpraca z tym darem. Co Franciszek i potem inni jego naśladowcy, potem również i każda i każdy z nas, w jaki sposób otrzymując pewien dar, jak możemy z nim współpracować, aby jeszcze bardziej być zdolnym przyjąć ten dar świętości Pana Boga. To będzie zawsze podarunek. Świętość zawsze będzie podarunkiem. Nie potrafimy sobie świętości wypracować, ale potrafimy się przygotować na to, by ten dar przyjąć, a potem nim też i w takiej codzienności gospodarować.
I teraz możemy zapytać samych siebie, a czym to się różni od charyzmatów? Bo moglibyśmy sobie tak pomyśleć, że oto będziemy mówić o tym samym. Kiedy patrzymy na cnotę, to jest to pewien podarunek Pana Boga, który jest dany, pozwolę sobie tak to ująć, Tobie. No właśnie w ten sposób, jak to przed chwilą powiedziałem, aby Twoja pobożność i Twoja świętość wzrastała. Kiedy teraz chcemy zastanowić się nad charyzmatem, to to jest również podarunek Pana Boga. Ale podarunek, aby to Twoje staranie o pobożność i świętość wyprowadzić niejako na zewnątrz. Ofiarować to wszystkim, którzy są na ziemi. Najpierw w wspólnocie, w której jesteś, tej wspólnocie rodzinnej, tej wspólnocie parafialnej, tej wspólnocie tercjarskiej, tej wspólnocie diecezji Kościoła Powszechnego, ale również i dalej, tej wspólnocie wszystkich, którzy są na ziemi. Charyzmat jako pewien podarunek, pewna łaska, pewna radość, którą chce się dzielić z całym światem. Szukając tego, w jaki sposób teraz to zagospodarować. Odkrywając to w sobie, odkrywając ten podarunek, tę łaskę, tę radość, jak mogę się nią dzielić. Właśnie po to, aby przynosić owoc, aby coś w świecie się działo, aby coś w świecie się zmieniało. Oczywiście każdy i każda z nas musimy w pewien sposób wejrzeć w swoje życie i zastanowić się nad tym, co mnie Pan Bóg dał. Co mnie Pan Bóg dał. Ale nie dla mnie, tylko, mówiąc trochę hasłowo, dla Kościoła, dla wspólnoty, dla wszystkich, którzy są na ziemi. Kiedy będziemy się dzisiaj i jutro, i jeszcze pojutrze zastanawiać nad tym charyzmatem franciszkańskim, czyli takim podarunkiem Pana Boga dla świata, biegnącego poprzez ducha i życie świętego Franciszka, Franciszkanów i Franciszkanek przez wieki, ale i również przez nas, to będziemy chcieli się właśnie zastanowić nad tym, co my możemy dać światu z tej cząstki Boga, jaką sami otrzymaliśmy. Co my możemy przekazać światu z tej cząstki świętości, którą każda i każdy z nas otrzymaliśmy i jak to możemy zrobić. Nie zatrzymując tego tylko dla siebie, Nie patrząc na te podarunki od strony cnoty, która nas wewnętrznie rozwija, ale właśnie od strony charyzmatu, który nas ku innym wyprowadza, który nas otwiera na innych, tych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Tak bardzo ważne jest, abyśmy uwierzyli w to, że Bóg każdą i każdego z nas obdarza jakimś charyzmatem, jakimś talentem. Nie bójmy się korzystać z tych najrozmaitszych darów. Nie bójmy się. Nie bójmy się popatrzeć na siebie jako na tych, którzy są godni tego, że Pan Bóg mnie, ciebie zauważył. Nie tylko zauważył, nie tylko zobaczył, że jesteś, ale jeszcze obdarował cię dla ciebie i dla wszystkich, którzy są na ziemi. Chcemy to rozważyć w tych najbliższych dniach. Zobaczyć siebie jako obdarowanych, którzy idą i obdarowują innych. Mamy coś, każdy i każda z nas, mamy coś, z czego cały świat może skorzystać. To będą najrozmaitsze dary. Tutaj nie chcę w tym momencie wymieniać jednego nawet, dlatego że nie chciałbym, abyśmy się zasklepili tylko na jakimś przykładzie. Każdy z nas musi mieć swoje serce otwarte, swoją myśl otwartą. Jakby tak praktycznie to powiedzieć, poobracać to swoje życie, swoją historię życia, swoją codzienność. Zobaczyć, w jaki sposób Pan Bóg wszedł w historii i jaki wchodzi dzisiaj w moje życie. Poobracać to, zobaczyć, jak to się ma do mnie, do mojego życia, do mojej świętości, do mojej pobożności i dalej następny krok, w jaki sposób z tym, co mam, z tym, co posiadam, mogę iść dalej do wszystkich, którzy są na ziemi. Amen.